Wpisując się do rejestru międzynarodowych kempingów, podjęliśmy decyzję o konieczności modernizacji naszego pola kempingowego. Od przyszłego roku planujemy uruchomienie nowej recepcji w budynku przy wjeździe do ośrodka. Przy wschodniej ścianie budynku znajduje się zmywalnia naczyń, która pozwala ludziom normalnie egzystować. W nowo wybudowanym budynku znajdują się umywalki, toalety i prysznice. Oczywiście dla osób sprawnych, jak i niepełnosprawnych. Przy każdej umywalce jest lustro i gniazdko elektryczne. Można z powodzeniem skorzystać z przyrządów takich jak golarka, lokówka czy suszarka do włosów. W tym roku zajmiemy się także podziałem kempingu na sektory. Każdy klient, który przyjedzie do nas, otrzyma swój sektor. W każdym sektorze będzie podłączenie energii elektrycznej i wody. W przyszłym roku planujemy również poprawienie infrastruktury na kempingu. Rozpoczniemy inwestycje typu alejki dla pieszych oraz parking dla samochodów. W odległości około 100 metrów od pola kempingowego znajduje się piękne Jezioro Białe.
Jedyną, znaczy właściwie nie tylko jedyną atrakcją jest Jezioro Białe, ale podstawową. Jezioro Białe jest to naprawdę ciekawym obiektem i przyrodniczym, i turystycznym. Cóż mogę powiedzieć? Jezioro jest pod tym względem ciekawe, że woda jest niesamowicie czysta. Przejrzystość wody sięga nawet 4-5 metrów. Jezioro Białe nad Okuninką, w miejscowości Okuninka właściwie, jest znane już z okresu międzywojennego. A tak naprawdę bliżej poznane jest już w latach 70. i 80.
Powstało tutaj wiele ośrodków właśnie, które zapewniają atrakcje wielu, wielu przybywających. Najważniejsza atrakcja to jest właśnie ta niesamowita czystość tej wody. Dlaczego tak się to dzieje? Ta woda, dlaczego jest taka czysta? Przede wszystkim jezioro jest bardzo głębokie, bo głębokość jeziora sięga nawet 32 metrów. Ponadto geologicznie jest to jezioro wymyte, wypłukane w pokładzie kredy. Dlatego jest właśnie takie czyste. Ponadto są źródła, które wybijają z dna i uzupełniają cały czas tą czyściutką, krystalicznie wodę. Jezioro Białe. No, jest w skład wchodzi, Jezioro Białe wchodzi w skład właśnie całego Pojezierza Łęczyńsko-Włodawskiego, jak sama nazwa wskazuje, Pojezierze Łęczyńskie, od Łęcznej do Włodawy. Na przestrzeni około 60 kilometrów znajduje się 60 jezior, którego powierzchnia przekracza 1 hektar. Jezioro Białe jest niedużym jeziorem. Największe jezioro jest właśnie Wytyckie, Sumin jedno z większych, no i Jezioro Białe również do tych większych się również zalicza. Atrakcją tego jeziora, oprócz rowerów, prawda, piaszczystych plaż, jest to, że ze względu na swoją głębokość ma tak zwane podwójne dno. Na czym polega to podwójne dno? Oczywiście niektórzy mówią, że to jest wielka tajemnica, że to jest ciekawostka. Ze względu na tą, jak już wspomniałem, głębokość, roślinność po prostu nie sięga do dna mineralnego swoimi korzonkami. I ze względu na słaby dostęp właśnie światła, na pewnej głębokości jak gdyby zostaje zawieszona taki dywan. Dywan właśnie tych roślinności i podwodnej, i nadwodnej, i tej butwiejącej, która właśnie opada nie bezpośrednio do dna mineralnego, ale opiera się właśnie na tym kożuchu, na tej warstwie tych roślin podwodnych. I to jest jak gdyby to pierwsze dno takie roślinne. A drugie dno dużo, dużo głębiej. Oczywiście nie wszędzie to występuje, to pierwsze dno roślinne. Jest dużo głębiej, około 30-32 metrów. I to jest właśnie taka ciekawostka. Niektóre jeziora po prostu nie posiadają takich walorów estetycznych czy przyrodniczych, no i są <clears throat> jak gdyby pomijane w jakichś tam wspominkach turystycznych. Cóż mogę powiedzieć jeszcze o przyrodzie? Przyroda. Przyroda tutaj tych rejonów jest bardzo, bardzo urozmaicona. A więc krajobrazy się zmieniają ze względu na to, że jezioro jest typu kresowego, tak jak już wspomniałem.
I leży między garbami włodawskimi, a więc tak w takiej dolinie. Włodawa, pobliska miejscowość, powiatowe miasto, około 14 tysięcy, z dość ciekawymi zabytkami, więc też tutaj ma dość dużą, dużą rolę turystyczną. Znajdują się tutaj właśnie punkty gastronomiczne, punkty kulturalne, kulturowe, więc ze względu na to, że jesteśmy tutaj położeni na rubieżach tych właśnie, na tych kresach wschodnich, gdzie się mieszały nacje, prawda, wyznaniowe, więc prawosławne, czy też katolickie, czy nawet też żydowskie, judaistyczne, a nawet tatarskie. I tutaj właśnie jest ta mieszanka tych właśnie nacji kulturowych, tych narodów i to stwarza, że Włodawa jest takim miastem dość atrakcyjnym. Takich najprostszych atrakcji nad Jeziorem Białym, a więc kąpiele w pięknej, cudownej, czystej wodzie, plażowanie podczas pięknej, słonecznej pogody, czy pływanie kajakiem, łódką, żaglówką. Można również spróbować takiego szlachetnego sportu jak wędkarstwo. Ze względu na duży areał wody, dużą właśnie kubaturę, wspaniałe tutaj można zdobyć trofea właśnie łowieckie w postaci, prawda, pięknych okazów leszcza, czy karpia, czy nawet okonia pięknego można znaleźć. Ostatnio nawet tutaj jeden z przebywających turystów złowił wspaniałą sztukę właśnie suma, który ważył prawie 14 kg i mierzył 140 cm, a więc to jest już jak gdyby rekordowa ryba, aczkolwiek ten, że wędkarz powiedział, że nie jest to jego ostatnie słowo i będzie się starał właśnie wyciągnąć jeszcze większe ryby, a wiadomo, że tutaj w tych wodach tych ryb na pewno nie zabraknie. A propos ryb. Ryby, jak to mówią, wszędzie, wszędzie, w każdym jeziorze są. W Jeziorze Białym to są naprawdę duże ryby. Można tutaj spotkać dość ciekawą rybę, taką jak na przykład sielawa. Sielawa jest rybą, jedyną rybą właśnie z rodziny tych pstrągowatych. Lubi czystą wodę, głęboką i tu właśnie ją można często spotkać. O łowieniu trudniej, ale to wędkarze najlepiej chyba sami wiedzą, jak to z tymi rybami jest.